Usłyszałem kiedyś, że Hołowczyc był uczniem Bublewicza. To dla mnie wielki zaszczyt usłyszeć takie słowa, bo Marian był naprawdę człowiekiem, który miał tak ogromną energię, tyle ciepła, tyle chęci do życia, do uprawiania tej swojej ukochanej dyscypliny, że z punktu widzenia takiego młodego człowieka to te światło, które dawał, było dla mnie wyjątkowe i gdzieś po drodze pomyślałem sobie, że to jest właśnie piękne być blisko takiego człowieka. Z punktu widzenia tych wspomnień, bo to już 25 lat minęło, to ważne, że tyle ludzi przychodzi, że tyle ludzi pamięta Mariana, że to był człowiek, który bardzo wiele dla nas wszystkich znaczy. Bardzo wielu młodych ludzi, którzy gdzieś początki motorsportu zaczynają oglądać te wspaniałe chwile, te chwile, kiedy były motorsport ogromnie emocjonalny i naturalnie wyskakują filmy Mariana Bublewicza, który jechał bezkompromisowo, który dawał wszystkim ogromną radość. Motorsport oczywiście idzie cały czas do przodu i patrzymy na to nowoczesne, super szybkie urządzenia w tej chwili, ale one są już z mniejszą duszą. To te czasy, kiedy jeździł Marian, ja też o nie zahaczyłem, te samochody miały coś wyjątkowego, coś, co powodowało, że w tej chwili ludzie chcą takimi samochodami na powrót jeździć, że szukają takich aut, że gdzieś, no ile takich Sierr jak Marian jechał, w tej chwili jeździ i ludzie to kochają. Myślę, że to jest coś wyjątkowego i to nazwisko Mariana będzie się nam zawsze kojarzyło z tamtymi wspaniałymi czasami motorsportu.
To nieprawdopodobne, że po 25 latach grono ludzi, którzy pamiętają o tacie, tak naprawdę mam wrażenie, że rośnie z roku na rok. Ważne jest to, jakim jest się człowiekiem, bo jestem przekonana, że gdyby tata był inny, a na szczęście był taki, jaki był, czyli niezwykle otwarty, niezwykle życzliwy ludziom, to myślę, że właśnie dlatego ludzie tak ciepło o nim pamiętają. W tych czasach, kiedy właśnie wychodziliśmy z tego, co było szare, co było takie nieładne i wkraczaliśmy w zupełnie inny świat, to on jako pierwszy stworzył profesjonalny team rajdowy i realizował swoje marzenie w sposób, który właściwie był niemożliwy w tamtych czasach, na tamte warunki. A jednak on tego dokonał i myślę, że najważniejsze dla ludzi jest to, że on był człowiekiem, który nie bał się marzyć. Obiektywnie rzecz biorąc nie mógł osiągnąć tego, co osiągnął i to prawdopodobieństwo było bardzo niewielkie, ale on jednak tego dokonał. A my wszyscy kochamy marzycieli, kochamy tych marzycieli, którym się udaje, ale też tych wszystkich przede wszystkim, którzy mają odwagę marzyć i mają odwagę iść własną drogą.
Polonez 2000 specyfikacji B-grupowej. Jest to polonez, który zapamiętałem w dzieciństwie i tymże polonezem, takim modelem poloneza Marian szczycił triumfy.
5 lat w zespole fabrycznym FSO jeździł. Jakby dał duże doświadczenie w organizacji serwisu i tak dalej. Także ten samochód zapamiętałem i on jest na oryginalnych części, bo to jest replika. W związku z tym jest tu trochę rzeczy po Marianie Bublewiczu. Nie po samym Marianie, a po samochodzie Mariana Bublewicza, tak jak wzmocnienie i tak dalej, lampy. W każdym razie to jest taki hołd.
Ciężko jest dzisiaj zdobyć takie części?
No to na tamte czasy, jak ja to zdobywałem, to było bardzo ciężko. Dzisiaj to chyba jest jeszcze bardziej ciężej, bo już tego nie ma, ale no ja się cieszę, że miałem taki cel, żeby takie auto zbudować.
To nie jest już młody sprzęt i podejrzewam, że dość dużo czasu zajmuje utrzymanie tego na chodzie.
Tak jest, bo to auto też potrafi ścigać. Ścigamy się w cyklu Warmii i Mazur. Też mamy tytuły już wicemistrza i dwukrotnego mistrza w klasie HR. W związku z tym po każdej imprezie auto zostaje rozbierane, na nowo składane. Każda śrubka weryfikowana do wyrzucenia, czy nową wymieniamy. To jest wszystko zaznaczane i także to kupę pracy przy tym jest.
To brzmi jak pełnoetatowa praca tak naprawdę.
No, życie, praca, <laughs> pasja przede wszystkim, zainteresowanie i chęć być cały czas lepszym, mieć coś lepszego.